Witam Was serdecznie, moi drodzy, i mamy to po 4 godzinach w sumie układania podłoża i sadzenia tych kwiatków, przyczepiania do korzeni. Wszystko tutaj się nam zgadza. Wizualnie wygląda to dobrze. Teraz muszę się wziąć szybciutko za nalewanie wody. Tu jeszcze sobie dołożę troszeczkę piasku. I zobaczcie, tutaj mech uczepiłam na nitce. Troszeczkę ją widać, ale myślę, że później się to zniweluje. Tamte anubiasy są przyczepione na trykotkach. Trykotki to takie plastikowe dla majsterkowiczów zapięcia. O, troszeczkę je widać, ale one są tak ładne, estetyczne, że nie będzie to przeszkadzało. Teraz sobie naleję wody i pokażę Wam efekt końcowy. Pamiętajcie, że jak nalewacie wody, najlepiej sobie przygotować albo watkę i lać sobie po tej watce, przynajmniej na początku, albo wybieramy sobie jakiś element, który nie ulegnie zniszczeniu, czyli albo jakiś taki duży kamień, albo ten duży korzeń i delikatnie strumień wody może na niego padać, wtedy nam się to nie zniszczy. Jeżeli będziecie wlewać dużym strumieniem wodę do akwarium, no to po prostu uniesie się nam na pewno piasek i po prostu niektóre roślinki mogą powypływać, więc wodę nalewamy sobie do akwarium delikatnie. I zaraz Wam pokażę, jak wygląda już zalane akwarium. Wtedy te wszystkie roślinki nam ożyją. Ja się szybciutko streszczam, bo one już zaczynają omdlewać i po prostu chcę, żeby mi nie umarły te nasze roślinki. Wszystko jest posadzone, dany jest nawóz. Nawóz, który używałam, to tutaj mamy o, taki nawóz. On kosztował 15 zł, jest w formie takich kuleczek, zobaczcie. Są dane dwa takie nawozy. Tam do jednej roślinki jest jeden i tutaj jest drugi. Taki nawóz działa na 15 cm powierzchni. Tutaj natomiast daliśmy inny nawóz w formie tabletek. Też jest to taki nawóz w formie tabletek, już Wam pokażę. Ona była na innym. O, to są takie kolorowe tableteczki. Dałam jedną tableteczkę tutaj w tym miejscu dokładnie. Będzie nawoziła ten korzonek i tutaj one są połączone wszystkie, więc będą sobie też pobierać substancje. Oprócz tego nasze akwarium jest Tutaj, gdzie mamy te trawki i te rośliny, które są z korzeniami zanurzone, to tutaj mamy podłoże aktywne. To kosztowało 42 zł za 1 kilo. Jest w formie takiego piasku, torfu. To jest najniższe podłoże, daje się go na sam spód. Warstwa ma mieć około 2 cm. No i na to kamyczki. Tutaj mamy kamyczki około centymetr, troszkę może więcej, bo ja mam tutaj podstawkę, ona zajmuje nam ponad 2 cm. Akwarium jest niżej. Więc tak wygląda nasza aranżacja. Teraz szybciutko zaleję ją wodą. Tutaj mamy, wyszło chyba 4 kg tego piasku kwarcowego, 18 kg żwirku, też jest on kwarcowy, zobaczcie. On jest taki kremowy, zaraz zalejemy go wodą, więc będzie zmieniać kolor. Plus korzenie i roślinki, no tak to wygląda. Akwarium ma 100 cm na 40 to jest podstawa, 50 cm do góry. Tak się prezentuje. Zapraszam na efekt końcowy już za chwileczkę. Tak jak wspomniałam, żeby moja kompozycja tutaj nie uległa zniszczeniu, położyłam sobie na korzeń watę. Mam taki garnuszek i tym garnuszkiem po tej watce, po tym korzeniu wlewamy sobie delikatnie wodę. Będzie tego dosyć sporo. Akwarium ma dosyć dużo litrów. I kilka razy będzie trzeba pomachać takim małym garnuszkiem. Na początku będziemy lać z garnuszka, później jak tego poziomu wody będzie troszkę więcej, będziemy lać z butelki. Na razie to wszystko musi być takimi malutkimi porcjami dozowane. Zobaczcie, tu już się nam pojawia woda. Troszeczkę jest brudno, ale włączymy filtr, więc ona się będzie oczyszczać. Gdy zakładamy akwarium, powinno ono odstać około miesiąc czasu. Miesiąc czasu świecimy światło 8 godzin dziennie. Filtr chodzi cały czas. Grzałkę przynajmniej na podstawowym, tak żeby roślinki miały daną temperaturę w danym gatunku. To jest wszystko opisane. Czytajcie, jakie roślinki kupicie. Tyle stopni, żeby to nam wszystko przeżyło. Jak już wszystkie procesy dojrzewania akwarium Nam się ustabilizują. Sprawdzimy później nasze pH wody, wszystkie inne azota i inne po prostu parametry będą się zgadzać dopiero po miesiącu czasu. Można spróbować już po 3 tygodniach, ale ja około miesiąc czasu będę czekała na wpuszczenie rybek. Pierw wpuszczamy, można wpuścić ślimaki, jakieś krewetki, jakieś glonojada, kiryski, a później docelowo mieszkańców naszego akwarium. Na razie wody mamy tyle. Już widzę, że jest troszeczkę mętna. Aczkolwiek no tutaj ładnie to wygląda. Fajnie wygląda ten kamyczek. Tu troszeczkę będzie widać tego substratu. Ja go może poprawię, żeby go nie było widać. Na pewno lepiej to będzie wyglądało. I tutaj troszeczkę przesuniemy ten kamyk, bo później będzie mi ciężko w tym miejscu. Na pewno będą się tutaj glony robić, bo ono jest tak odsunięte 2 mm od naszej szyby. Tam nie dojdzie mi nic, więc muszę to poprawić. Właśnie sobie patrzcie jeszcze po kolei, jak robicie. O, tutaj jest na pewno lepiej. Wszystko sobie popoprawiajcie, póki jest mało wody. Ja ten filmik kończę i już zobaczycie kolejny filmik, kolejną już wykończone, zalane akwarium i tam zapraszam, tam komentujcie. Tutaj też możecie pozostawić jeszcze jakieś komentarze, co mogę poprawić, co byście wy dodali. Akwarium prezentuje się tak. Ja zalewam szybciutko, bo nasze roślinki są już dosyć dłuższy czas, już zaczynają, o zobaczcie, one już zaczynają mi tutaj marnieć. Szybciutko muszę się pośpieszyć. No to buziaki, pozdrawiam, subskrybujcie, pa, pa, pa.